Cisza, spokój. Przydałoby się na wykopki iść, tylko co z tego, jak kobieta na paznokcie chce jechać. <laughs> No i jest jakiś stary dmuchaniec. No ale widać, że jest zajazd totalny. Czekajcie. Tak, to taki tam. Dosyć przyjemny sygnał. No i jest klamerka. O. Całkiem fajna. Czekajcie, troszeczkę ją oczyszczę. Tak. Tak to wygląda. No i jest młoteczek. Nie za wielki, ale jest. Może kiedyś się wykorzysta i odnowię jego. Mercedes! Nie pogadasz. O, od jakiejś maszyny. Może od zegarka większego tego stojącego. Ale jest kółeczko. Mam tu jakiś sygnał o niespotykanym brzmieniu. Gdzie ty byłeś, dziadu? O! Jest! Guziczek jest. Chwila, moment. No, co prawda płaski. Na dodatek przełamany jeszcze delikatnie na środku. Ale jest z uszkiem. O, coś się dzieje.
Długo, długo nic. Jest klamerka. Z początku tak niepewnie się poczułem, ale potem patrzę, że kawałek jakiejś rurki. Tak zamaszyście machnąłem łopatą, no i szukam, szukam, nie mogę znaleźć. Ale patrzcie. O, jest. Guziczek, a tutaj co, jakiś patyczek. Chociaż cały czas coś wychodzi. Ale zobaczcie tutaj. Jaki guziolek. No to już na tym polu to już chyba, nie wiem, z czwarty. Płaski. Łóżko całe. Dziwi mnie to bardzo, bo to tyle razy pole orane i dalej to łóżko jest. Ale fajnie. No, ten bardzo ładny stan. No i zobaczcie. Jest Weimarek. Jedyneczka. 1927 rok. Fajnie, nawet całkiem dobry stan. Fajny sygnał. I jest kolejna krągłość. Piąteczka widzę chyba jest. O. Tak, jest. 5 feningów. Czekajcie, troszeczkę oczyszczę. No i jest trzecia Rzesza. 5 fenoli. Czekajcie, spadło mi. 1941 bodajże. No ale stan to już taki. To znaczy awers tak pół biedy, ale rewers to już dojechany ostro. Spójrzcie na to. Ole, jaki piękny grawer. Co to mogło być? Kurczę. Na ten czas to ja nic nie wymyślę, aby wam powiedzieć, także ładnie to wygląda i nic więcej. Na razie nie wiem, co to jest. Po tej stronie niebo piękne, czyściutkie. Teraz robimy obrót. Patrzcie, co nam się dzieje. Jaka mgła.
Cuda wianki. Trzeba do domu uciekać powoli. Cyk. Szczęśliwej drogi już czas. Powolutku będę zbierał się do domku. Godzina 14:30. Wypad ogólnie uznaję za udany. Dwie monetki. Patrzę, ktoś tam daleko. Sarenki chodzą. Dwie monetki, dwa guziczki. Także jest ok. Świeże powietrze. Cisza, spokój. Zajadę do domku, to podsumuję to dla Was. I widzimy się później. Rozpakowałem niedawno paczkę od Andrzeja. I zobaczcie, co mam tam ciekawego. Takie coś. Ale mega sztylety. Normalnie dech w piersi zapierają. Ja cię kręcę. Patrzcie, jaka kobra. Tak to się prezentuje. Czekajcie, wyciągnę. Opa. Na pewno będą miały zaszczytne miejsce u mnie nad kominkiem w nowym domu. Mega. Także dziękuję Ci, Andrzeju, raz jeszcze.